Witam wszystkich serdecznie. Przepraszam za wiatr. No niestety, takie warunki mamy. Chciałem wszystko nagrać, całą akcję statywem, ale niestety się przewraca. Co będziemy dzisiaj robić? Węzę. Będziemy dodawać węzę, znaczy węzę, ramki odbudowane już po jednym miodobraniu. Ewentualnie, jeżeli będzie trzeba, to poda się jakiejś rodzinie pokarm. Tak jak mówię, wszystko z ręki będę kręcił. Muszę trzymać telefon w ręce, bo po prostu no, zbyt silny wiatr jest, zbyt silnie wieje. Zresztą widać. Także będzie szybka akcja. Wiem, że nie powinienem robić przeglądu, ale ja tylko uchylę ramki i po prostu zobaczę, gdzie jest potrzebny susz. Tak przy okazji od razu sprawdziłem, czy już jest pobrany syrop i zobaczcie, kogo znalazłem. Dobra, pudełeczko zabieramy, będzie trzeba uzupełnić. One tu mają dużo miejsca, co ja tu zrobiłem. Tu są dwie ramki z pokarmem. Na tej ramce już był czerw. Włożyłem ramkę z odbudowanym suszem. I tak samo, dwie ramki pokarmu, zaczyna się czerw. Czerw jest raz, dwa, trzy, cztery na czterech ramkach. Także takie działanie. Jeszcze ciasto muszę doprowadzić do porządku. Jest środek wyjedzony. Muszę poobcinać boki. No i to będzie tyle tej akcji. Nie będę wszystkiego kręcił, bo nawet nie wiem, czy ten filmik się będzie dało wrzucić. W związku z tym, że tak silnie wieje wiatr dzisiaj. Także na szybko będę dokładał suszu, żeby nie wyziębić gniazda zbytnio. Chociaż no, ogólnie nie wyziębi, jest ciepło, jest 16 stopni na dworze temperatura, tylko ten wiatr dokucza. Co jest ważne? Ważne jest to, żeby pszczoły miały dostęp do ciasta. Dlatego tutaj powkładałem patyki, tutaj poobcinałem, też są patyki powkładane. No, trzeba pszczółkom pomagać.
No i tu jest taka sama sytuacja. Pokarm, czerw, czerw, czerw. Tutaj ramkę włożyłem, tu był czerw, tutaj ramkę włożyłem, tu jest czerw, pokarm i ramkę włożyłem. Chciałem na nowo podkurzacz rozpalić. Oczywiście zgasł mi już chyba ze dwa razy. Także pszczółki się mają w tym roku nie najgorzej. Postanowiłem im poświęcić więcej czasu. Dlatego też je podkarmiam. Mają i ciasto, i syrop. Także myślę, że ten sezon będzie udany. O, podkurzacz się rozpalił. Także możemy zamykać. No, nie poradzę sobie jedną ręką. No, także nie jest źle. A mam nadzieję, że już nie będzie takich dużych ochłodzeń. No i pszczółki latają po pyłek. Także jak to u mnie wygląda w tym roku? Mianowicie się połowa gniazda jest pod folią. Pod folią jest ciasto również. Tutaj mają resztkę syropu, kurkuma, czosnek, no i wiadomo, woda, cukier. I to wszystko na sam koniec przykryte jest takim workiem jutowym. No wiadomo, za chwileczkę to poprawię. Jedną ręką się nie da tego zrobić tak, jak ma być. Jeszcze na pewno będę coś musiał dzisiaj zrobić. Chyba będę obornik wybierał u kur. Może połączę i skleci się z tego jakiś film. Bo jeżeli chodzi o pszczoły, to co ja tam nagrałem może 2-3 minuty. Troszkę krótki taki filmik, no ale no co poradzić. Pogoda nie pozwoliła, dzisiaj jest bardzo wietrznie. Chociaż ta pogoda jest dzisiaj bardzo kapryśna, bo teraz mówię bardzo wietrznie, a się drzewa prawie nie ruszają. Raz wieje, raz nie. No ale cóż, no, w związku z tym, że nie miałem kiedy tego zrobić, to dzisiaj dołożyłem, no w praktyce każdej rodzinie po ramce z suszem. Wkładałem z reguły, no obok czerwiu, tak ostrożnie to robiłem, żeby nie zaziębić tego czerwiu.
No i co więcej mogę powiedzieć? Aha, podkreślam to, że pomimo tego wiatru, no temperatura jest, nie wiem, około 16 stopni, także nie jest zimno, żeby tutaj się jakaś fala krytyki nie wylała od razu. No i to by było na tyle. No, dzięki za oglądanie.